O cholera. Kurwa.
O, fuck, to już my nie pojeździli. To żeśmy nie pojeździli. I co teraz?
Dzień dobry. To nam pan przypieprzył.
Duży w maluchu.
To był też utwór, który przebił się przez różne warstwy gdzieś tam stylistyczne, do, dotarł na dyskoteki i dotarł wszędzie. I to, to są takie niebezpieczne numery. No nasz poszedł <laughs> szeroko, muszę powiedzieć.
Filip to nie ten. Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami.
Dobrze, to Natalka poszła, a my włazimy. Za kierownicę?
Na, na razie może tu.
Na razie ty, dobra. Stoimy sobie w jakimś korku. Wiesz co, to może korzystając z chwili od razu.
Od razu.
Tak, co się będziemy, wiesz.
Wjeżdżam, tu wjeżdżam.
O cholera.
O!
No, trzeba było na biegu zostawić. Takie z zaskoczenia podejście do ciebie.
Pasy.
O cholera. Kurwa.
O, fuck, to już my nie pojeździli. To żeśmy nie pojeździli. I co teraz?
Dzień dobry. To nam pan przypieprzył. A my sobie tutaj z Liberem jedziemy maluchem. I pan nam malucha rozwalił. <laughs> Nie wiem, to włączmy awaryjny.
No to ładnie.
Czy coś się stało? No nie wiem, no.
Odjechać kawałek, czy nie? Nie, no to maluch jest niezniszczalny.
I pan jakby go rozwalił, to ja bym się nawet cieszył. Ale że pan mi go nie rozwalił, to trudno, no. Dobrze, no to nie wiem, no problemów żadnych z samochodem nie widzę, no ale pan mówi, żebyśmy się spisywali, co? Liber spisujemy pana, czy zostawiamy, nie?
Nie, no tu, to nawet nie jest kolizja, to nie jest nawet kolizja.
No, dobry zderzak. Bawarska konstrukcja. Dobrze, no to zima, no dobrze, no to nic, to dziękuję bardzo.
Zima, cóż, zima. Nie ma sprawy.
Nie, nie ma sprawy. Znaczy powiedziałem dziękuję, że mi pan w auto uderzył, ale już mniejsza o to. Dobra.
Dobrze.
Co się źle zaczęło, dobrze się skończy.
No, mam nadzieję, wiesz, że jeszcze jakaś... E, jakiś jeszcze fragment wywiadu przed nami. Różne rzeczy się mogą zdarzyć. Fantastycznie, jedynka, dobrze.
Lecimy. Ale zerwał!
Wiedziałem, że prędzej czy później się to stanie podczas kręcenia tych wywiadów, że prędzej czy później ktoś w to auto uderzy. Ale dobrze, że w takich okolicznościach, a nie na drodze ekspresowej na przykład.
Ale to był prawdziwy... Ale to, to był prawdziwy crash test.
Który maluch zdał. Świetnie.
Maluch zdał.
Wpisałem sobie um, twój pseudonim artystyczny Liber w Google.
I, wy, i księgarnia ci wyskoczyła.
Nie wyskoczyła mi księgarnia, wyskoczył mi Liber Raper. Ty byś się nazwał raperem?
No, wiesz, to co, to co robię nie jest, nie jest na pewno śpiewaniem. Że czasami ciężko mi się w tej chwili sklasyfikować, bo... No bo jednak forma artystyczna tego, sposób wyrażania, no to, to, to jest nic innego jak rap, tak? Ale, no ale wiem, o co pytasz.
Mhm. A bliżej ci do Donatana, który startuje w konkursie Eurowizja, też z tego nurtu hip-hopowego się wywodzi, czy raczej do e, innego mojego gościa, Rahima, który na tych osiedlach cały czas mocno stoi?
Nie, no w, ja jestem w pełni świadomy tego, co, w, tego, w którym kierunku poszedłem i, e, i podałeś dwa różne przykłady, tak? No Donatan akurat też y, faktycznie zaczynał z bardzo takimi mocnymi graczami hip-hopowymi, a dzisiaj też przepłynął do mainstreamu i, e, i w tej chwili to, co robi, no to jest gdzieś, określiłbym mniej więcej podobna, podobna półka, podobna szufladka co ja, no, w tym momencie, tak mi się wydaje.
Mhm.
Chociaż akurat Donatan jest producentem, nie, nie wykonuje swoich utworów, ale a Rahim no, jest człowiekiem, który został gdzieś tam w tej, a nie innej stylistyce, tak? Ja od niej odszedłem z wyboru. Stało się to płynnie bardzo, nie tak od razu, tylko tak jakoś powoli zupełnie się oddalałem naturalnie i nikogo nie próbowałem oszukać, że nie próbowałem wracać do, do gry i udawać, że jestem, nie wiem, jakimś ziomkiem, tak, że jestem mega ziomkiem w tym momencie.
Ziomkiem w bluzie z kapturem.
Także ja naprawdę szanuję osoby, które gdzieś tam do dzisiaj to robią z powodzeniem, ale sam robię co innego i tyle.
No tak, grają cię komercyjne rozgłośnie. Komercji nie traktujmy jako czegoś złego, bo to w sumie jest coś, do czego każdy w jakimś sensie dąży, prawda? Nieważne co robię, jak pracując w show biznesie, każdy chce na tym e, zarabiać i zyskiwać jakąś popularność. Tobie się to udaje. A spotykałeś się z jakimiś e, nieprzychylnymi komentarzami ze strony konkretnych raperów w momencie, w, których się, w którym się pojawiłeś, powiedzmy, w R M F-ie czy w Zetce?
No jasne, to już było sporo lat temu.
Sporo lat temu, tak.
Yy, Sporo lat temu za sprawą naszego hiperprzeboju Suczki. Jak to pewnie nie wszyscy już pamiętają, ale numer, który... Tak, numer, który zrobiony został na kolanie, który na początku e, podobał się wszystkim, bo był z przymrużeniem oka, ale w momencie, kiedy został zerwany z łańcucha i zaczął żyć e, własnym życiem, to zrobiła się wielka burza z tego i gdzieś tam od tego się zaczęło.
Ascetoholix jeszcze.
Ale ja jestem człowiekiem, który nie żałuje jakoś specjalnie tego, co, tego, co się stało. To był zupełny przypadek, ale no, na pewno inaczej by się potoczyło to wszystko, gdyby, gdyby nie ten utwór. Gdyby nie jego su- sukces e, komercyjny, tak, bo to jest... Ale to jest tak, tak, tak jest z tego typu kawałkami. To, tro, trochę podobną sytuację mogli, mogli mieć e, chłopaki z W W O kiedyś, kiedy zrobili e, po, dokładnie, może nie z W W O, tylko pono, pono z Sokołem w aucie, tak, no, w aucie aż tak bardzo nie rozlał się i gdzieś tam był inny stylistycznie i był fajny, bo e, z Piotrem Fronczewskim się to absolutnie podobało, ale też y, tak samo utwór P i Głucha Noc.
W aucie kawałek. Z Sokołem.
To był te, też utwór, który przebił się przez różne warstwy gdzieś tam e, stylistyczne i do, dotarł na dyskoteki i dotarł wszędzie. I to, to są takie niebezpieczne numery. No nasz poszedł <laughs> szeroko, muszę powiedzieć.
Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami. Duży w maluchu.
Ale powiem ci, że ciężej się jest skupić na rozmowie, jak jeszcze jest taka nieprzyjazna aura, wiesz, za, za oknem.
Aha.
No jak ci się jeździ maluchem? Już możesz coś więcej powiedzieć, prawda?
Kupuję malucha, stary, naprawdę.
Naprawdę?
To jest cios.
Gdybym był częściej w Poznaniu, mógłbym ci go pożyczyć gdzieś do jakiegoś e, driftu.
Nie no, kupię sobie takiego na ryby, będę nim jeździł. Wiesz, naprawdę.
Poza rybami jest jakaś inna pasja, którą pielęgnujesz?
Staram się wiele rzeczy robić, tak trochę, żeby nie... Wiesz, no jak się spędza dużo czasu w trasie, na koncertach, w samochodzie, no to staram się gdzieś tam minimalny sport uprawiać. Wiadomo, że ciężko.
No ale w siłownię zawsze w hotelu znajdziesz, prawda?
Na, na siłę, no ale znajdę, ale tak, żeby, wiesz, trenować tak jak gdzieś tam moi znajomi, którzy są bardziej stacjonarnie żyją i chodzą trzy razy w tygodniu na siłownię, mają dietę jakąś tam, kurczaczka sobie zrobią rano i tam mają w pudełkach poszykowane, to wiesz, u nas to jest czasem hot dog na stacji, albo zapiekanka jest, al, albo to, albo nic, nie? I to, to jest akurat ciężkie, ale nie, nie znaczy to, żeby w ogóle nic nie robić. Staram się po, pobiegać, czy pograć w tenisa tak na poziomie amatorskim, czy, czy w badmintona, czy po prostu no co, cokolwiek. E, czasami na, na pływalnię, no, no.
Także to jest taka pasja, sport, nie? Bo w każdej, w każdej prawie postaci. Yy, piłka nożna to wiadomo, yy, to jest numer jeden.
Piłka nożna, my jeździmy, my jeździmy po Krakowie obecnie, miejscu.
No i sport, czyli, czyli, czyli wyścigi ma maluchem, nie? Też zamierzam się zapisać.
Wyścigi maluchem jak najbardziej. To ja ci możemy nawet kiedyś razem w parze wystartować, ale nim to zrobimy, to chciałbym cię zapytać o właśnie sprawy związane stricte e, z piłką nożną. E, bardzo się utożsamiasz z Lechem. E, jesteś wiernym kibicem poznańskiej drużyny. Jeździmy po Krakowie. Ty należysz do tych kibiców, którzy mają problem z, <laughs> powiedzmy, z bytnością na stadionie obcej drużyny, czy raczej do sportu podchodzisz czysto widowiskowo?
Nie, ja jestem, wiesz, ja jestem kibicem, nie jestem też jakimś naprawdę e, mega fanatykiem. Wiesz co, ja rzadko mam czas, żeby być na żywo na meczu, żeby oglądać na stadionie. Zazwyczaj są to weekendy, a wiesz, że w weekendy koncertujemy, także zdarza się, w tym sezonie byłem na dwóch albo trzech spotkaniach, ale nie tylko kibicuję Lechowi, staram się gdzieś tam, e, tam gdzie akurat jestem, zobaczyć jakiś mecz.
Dużo się dzieje.
No, na przykład miałem e, przyjemność w Londynie podczas koncertów być na Arsenalu, czy e, teraz pojechałem sobie zupełnie prywatnie, na, żeby naszego Lewandowskiego e, zobaczyć, jak, jak sobie radzi, bo przecież
I jesteś w stanie potem Polską Ligę oglądać?
no spokojnie, nie, no spokojnie, mogę nawet oglądać Spartę Oborniki, czyli moje, wiesz, w moim rodzinnym mieście w Obornikach jest Sparta, w której kiedyś tam w trampkarzach, czyli w takich małych, rocz- młodych rocznikach też kopałem.
Po takich doświadczeniach? Aha.
Piłka, wiesz, jak kochasz piłkę, to na każdym poziomie można ją pooglądać, także od tych najniższych szczebli nawet. Wiadomo, że yy, na meczu Hertha Bayern, yy, Bayern Monachium, no fajnie. No jest to oczywiście inna półka i duży przeskok, ale piłka jest zawsze atrakcyjna, wiesz.
No tak, ale ten rozmach jest nieprawdopodobny. Tak samo jak za granicą muzycy są gigantycznymi gwiazdami i spokojnie po ulicy sobie chodzić nie mogą. Tak samo wygląda to z gwiazdami sportu. W Polsce jednak wszystko jest takie bardziej kameralne. Myślisz, że z czym to jest związane? Z pieniędzmi, które się kryją, z jakąś większą popularnością medialną, bo tam się globalnie zyskuje za granicą?
Główna sprawa to jest właśnie ta globalność. Jesteśmy tylko na jeden kraj, jeżeli nie jesteś gwiazdą, czy akurat mówiliśmy o Lewandowskim, no to on ma szansę stać się, powiedzmy, też jakąś globalną gwiazdą. O, oby tak, oby tak było.
Już nią chyba jest.
Już, już nią właściwie jest, no chociaż można powiedzieć, że ten najwyższy, no gra w, w jednym z, jak nie najlepszym zespole świata teraz, chociaż dla mnie Real Madryt jest tym najlepszym, ale, yy, ale jeszcze trochę brakuje, tak? No jeżeli zacznie naprawdę strzelać teraz z automatu te bramki, no to jest szansa, że naprawdę gdzie, gdziekolwiek nie pojedzie, czy w Europie, czy na świecie, będzie rozpoznawalny i tego mu życzę. Nie wiem, czy tej rozpo-, no, rozpoznawalności mu życzę, no tego, żeby strzelał bramki, tego, żeby strzelał bramki, no.
To już chyba jest.
Czytał Tomasz Knapik.